Ale klasyk. Bar u Posejdona tam jest nawet. Kurde, aż sobie wejdę.
Oranżeria.
Co jest? No, klasyczek niezły. Fajosko.
To jest dobre miejsce na jakiś zlot taki.
K starych, no, no, no.
Kwiatów albo jakiś... Bo jest fajne tutaj.
Ale dałaś dobry pomysł. O kurde. No. Z polskich gratów, jakichś P R L-owskich takich, nie?
Dobry parking, no.
O tak.
Nie ma za co. Odpalisz mi coś?
No. <laughs> Stawiam ci faworka.
No bo tu jest jeszcze ten, wiesz, tam z tyłu to podwórko takie, nie?
No, ekstra tam jest przecież. Jakie drzwi.
I jeszcze z tych, z, z pokoi masz widok na fury wtedy.
Recepcja. Super, ale czad. No, klasyka.
Śniadania, obiady, kolacje. Tak jak w jakimś, e, w jakimś sanatorium.
Yy, stuwa za dwie osoby. Za pokój od tamtej strony, tylko takie są. I dodatkowo pięćdziesiąt złotych za śniadanie potem.
Za osobę.
Tak. No, czadowo.
To czekaj, za dwa śniadania więcej, za tyle samo co za pokój za dobę?
Chyba tak. Stuwa za pokój, kumasz? Jak to jest możliwe? Ale fajnie.
Ale to są normalne, wiesz, pełne wyżywienie.
No.
Nie no, dla, na taki zlot to super.
Klimat jest niesamowity.
Znaczy tak normalnie, może nie, ale... Ale na taką imprezę jakąś.
No. Mój mąż. Instruktorzy. Czadowo.
No. Dziękujemy, do widzenia.
Czekaj, jeszcze zrobię zdjęcie tutaj. Całości. O. Dziękujemy.